Codziennie walczą z czasem i ratują ludzkie życie. Ratownicy medyczni, bo o nich mowa, dziś pod urzędem wojewódzkim próbowali ratować swój zawód. Domagają się godnego traktowania.
Spotkaliśmy się dzisiaj, aby przekazać panu wojewodzie pismo z naszymi żądaniami, z prośbą o podjęcie jakichkolwiek działań, o które zwrócili się ratownicy w całej Polsce, o które walczą tak naprawdę. Podjęliśmy protest ogólnokrajowy i mamy nadzieję, że pan wojewoda zacznie interweniować.
Chcielibyśmy, żeby wojewodowie, bo we wszystkich województwach jest to akcja ogólnopolska, we wszystkich województwach wojewodowie, żeby przedłożyli te nasze postulaty wyżej, do góry, także żeby to miało jakiś wydźwięk.
Ratownicy wręczyli pismo z postulatami dyrektorowi Urzędu Wojewódzkiego. Dokument trafi na biurko wojewody, a znalazły się w nim trzy postulaty.
Zrównanie pensji z pielęgniarkami, które wywalczyły sobie i słusznie tysiąc sześćset złotych brutto, co należy podkreślić. Drugim naszym postulatem jest upaństwowienie systemu Państwowe Ratownictwo Medyczne. I trzeci nasz postulat to przyspieszenie prac nad ustawą o Państwowym Ratownictwie Medycznym.
Ratownicy szukali poparcia wśród mieszkańców Wrocławia i to poparcie znaleźli.
Postulaty ratowników medycznych. Uważam, że to są ludzie, którzy ratują życie, którzy mają fachową wiedzę.
Ja miałem ostatnio dużo do czynienia z nimi. Jest obsługa bardzo fajna, bardzo fachowa i bardzo, bardzo sympatyczna. No.
Ratownicy nie będą podejmowali ostrych form nacisku na władzę, ale ostrzegają, że jeśli sytuacja w pogotowiu nie zmieni się, będą protestować dalej.
Pacjenci muszą czuć bezpieczeństwo, tak? Tak jak my chcemy się czuć bezpiecznie, tak samo pacjenci też nie są niczemu winni, tak? Że, że my mamy e, źle. E, tak, będziemy się posuwać dalej. Prawda jest taka, że już coraz więcej ratowników rezygnuje z pracy.
W naszym proteście nie może ucierpieć pacjent i o tym bardzo głośno mówimy. Oczywiście zamierzamy również podjąć bardziej radykalne e, sposoby i metody. Taką chyba ostateczną naszą metodą, mam nadzieję, że do niej nie dojdzie, będzie strajk głodowy ratowników medycznych.
Ratownicy dali wojewodzie siedem dni na odpowiedź. Od tego, jaka ona będzie, zależeć będzie dalsze działania protestujących. Arkadiusz Skarbowski, Echo dwadzieścia cztery.